Hejka moi kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku i w tym odcinku będziemy sobie otwierać białe prezenty, ale najpierw napiszemy, że nagrywamy. Więc dobra, przejdziemy od razu sobie do prezencików, zobaczymy, ile ich jest. Tutaj niestety szary, to nie na ten odcinek, ale widzę tutaj, że bardzo dużo białych prezentów, za co bardzo się cieszę i dziękuję. Tutaj widzimy też są bialutkie prezenciki i dziękuję bardzo. No dobra, bardzo dziękuję, bardzo jest ich dużo. Więc przechodzimy do modelka Kruszwila. Nie no, nikt to ty masz super, ale dobra. O właśnie, modelka Kruszwila napisała hej it, więc zaraz jej odpiszemy. Trochę mi się loguje. Dała mi takie halo, w sensie to się nazywa halo, ale to jest taka aniołka, taka opaska, jak to się nazywa. O, Ola Satek It dała mi trampeczki. Ej, nawet ładne. Napiszemy pozdrawiam. Domi wysłała nam prezencik biały, więc bardzo dziękuję. Idealnie się załapałaś. O, takie fajne buciki przydadzą mi się. A będziemy wszystko ubierać. A, no już ubieramy. Zobaczycie, mi program nagrywa, ok. Nie mam niestety miejsca. Normalna osoba 333 dała nam oto takie też buty. Ile bardzo dużo jest butów. Bardzo dziękuję i pozdrawiam oczywiście. Domi 13451 dała mi bluzeczkę białą z napisem, z czarnym napisem. Bardzo dziękuję. Kotek Ola 12 napisała pozdro, już daję prezent. O, dziękuję, jeszcze ktoś mi daje prezent podczas otwierania. Jaki pan? Więc napiszemy pozdrawiam. Okej, klikniemy znowu na nowe prezenty, bo Domi 13451 dała nam prezencik. Więc otwieramy go.
I taki sweterek z czarnymi paseczkami. Ej, nawet jest ładny, nawet jest taki cute, taki słodziutki. Fajny ten sweterek, podoba mi się, pozdrawiam cię. O, dresik ten biały, bardzo dziękuję. Katie Girl, dziękuję bardzo, pozdrawiam cię, buziaczki. Gwiezdna planeta 13, jaką mi suknię dała, nie no, nice. Pozdrawiam cię cieplutko i buziaczki przesyłam. Modelka nam dała prezent, więc wow, dziękuję bardzo. Bad Girl 2691 dała nam prezencik. No jakoś wolno to idzie, ale damy radę, bo jak nie my, to kto? Taką czapeczkę troszkę zimową, ale zawsze mi się przyda i bardzo dziękuję i pozdrawiam. Kotek Ola 12333, taki ładny topik mi dała, bielutki, dziękuję bardzo. Bożenka 1, kocham ten nick, dała nam prezencik bialutki, taka bluza, dziękuję bardzo. O, dała mi taką bluzeczkę z takim wycięciem na biuście z serduszkiem. Kotek Ola mi ciągle daje prezenty, za które bardzo dziękuję i cię serdecznie pozdrawiam. O, dała mi Wiki XD4545, dała mi takie fajne kolczyki, pompony takie, więc bardzo dziękuję i pozdrawiam. Zauważyłam, że kotek Ola 12 dała mi jeszcze jeden prezent, bardzo dziękuję. Katie Girl, teraz nagrywasz. <laughs> Ula napisała piękny look, a to... <laughs> Mam nadzieję, że to w żartach. Ale dobra. Majka i cyferki dała mi. Dziękuję bardzo za to już, za budki. I znowu dziękuję. Kotek Ola. Kotek Ola mi zaspamiła prezencikami. Dziękuję bardzo. I pozdrawiam cię. Aż zabrakło mi słów. Dobra, otwieramy prezencik i w nim kryje się róg jednorożca. No nieźle. Teraz otwieramy ciągle od kotka Ola, znaczy kotek Ola, bo mi zaspamiła i bardzo dziękuję. O, spódniczkę taką. Miałam taką samą czarną, więc ona mi się podoba właśnie. Bardzo dziękuję. Katie Girl. O, białe spodenki, dziękuję bardzo. Kotek Ola znowu mi wysłała prezencik.
I to jest taka pusiowa, taka mięciusia bluza. Białutka oczywiście, bo w tym odcinku otwieramy białe prezenty. I modelka Kruszwila dała nam spódnicę. Kotek Ola napisała ten róg i spodenki ode mnie. Pozdro. Pozdrawiam. Pozdrawiam cię cieplutko. I chyba na tyle. O, jeszcze Barbie 1, 2, 3, 1, 2, 3, 5, 8 dała nam bluzeczkę. A, i Barbie 1, nie, to tak? X, L, X, X. Ona mi wysłała niebieski prezent i różowy, a ona mówiła, że wysłała tam białe rzeczy, więc sprawdźmy to, otworzymy. Mówiła, że białe rzeczy, więc mam nadzieję, że będą białe. No, to zaliczymy do białe, tylko taka karta jest różowa, więc no niestety, ale i tak pozdrawiam Ciebie. A, i jeszcze Wiki XD 454 45 dała nam prezencik, pozdrawiam Cię. A Wiki dała nam o, takie ładne kolczyki, co mam takie same, tylko czarne, więc dziękuję bardzo i pozdrawiam. I to chyba na tyle. Dobra. Z tego i zrobimy sobie luczka z tych wszystkich od Was prezencików, co dostałam, za które bardzo dziękuję i pozdrawiam. Okej. Użyję chyba ten dresik i tą bluzkę, bo dresik, bardzo dziękuję. Ja tam lubię dresik. I chyba te budki, dobra, ale pierwsze ściągnijmy wszystko. Ale zauważyłam, że nie dostałam włosów. Ale to nic, to wezmę sobie z szafy. Ale chyba nie mam białych włosów. Ty, ja to dostałam, nie, to było takie bez tego czarnego nadruku. A, myślę, tak mi się pokazało, ale dobra. Więc chyba to weźmiemy z bluzeczek. Albo... A, i musimy zrobić albo to, ale nie, to pierwszy, bo będzie chyba parę stylizacji. Pierwsza taka streetwearowa, znaczy na luzie. Taka fajna. I białe buciki jakieś będę mieć. Dużo daliście mi białych bucików, za które bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Ubierzemy sobie chyba te, albo O, te sobie ubierzemy, a włoski... No, włoski to już ubierzemy ze swojej szafy. Tylko że nie mam białych włosków, choć te są najbardziej białe, choć weźmiemy jakieś inne, co pasują bardziej. Weźmiemy sobie właśnie te warkoczyki. Dobra, zapiszemy sobie. I weźmiemy sobie, wejdziemy w...